Mistrzostwa Polski Psów Towarzyszących odbyły się w naszym regionie po raz pierwszy. Współorganizatorem był Związek Kynologiczny w Polsce, oddział w Rzeszowie. Honorowym patronatem imprezę objął burmistrz Boguchwały, a miejscem rozgrywek był stadion Izolatora. Od samego rana popisywało się na nim ponad trzydzieści psów różnych ras i nie przeszkodziły im w tym nawet strugi ulewnego deszczu. Te, które dopiero czekały na swoją kolejkę, czujnym okiem obserwowały umiejętności rywali, a trzeba było ich mieć sporo, zasłużyć na dobrą ocenę sędziów.
Mam zawodników z Wrocławia, z Krakowa, z Lublina, z Warszawy, no i od nas z Rzeszowa oczywiście też. Sędziowie, którzy, którzy Państwo tutaj widzicie, no to oceniają przede wszystkim za dokładność wykonania danego ćwiczenia przez pieska. No i oczywiście posłuszeństwo wobec przewodnika. To jest ćwiczenie chodzenie przy nodze. Pies chodzi przy nodze bez, bez smyczy i musi cały czas być w kontakcie z przewodnikiem. Później jest przywołanie, czyli pies musi przybiec do przewodnika na jego komendę i usiąść przed nim, a następnie obiec i usiąść, go, usiąść przy nodze. Później jest aportowanie przedmiotu obcego. Następnie jest wybieranie spośród sześciu innych obcych aportów, wybranie swojego aportu i zmiana pozycji na odległość. To jest taka pierwsza część, którą ocenia akurat jeden pierwszy sędzia. Drugi sędzia ocenia wybieganie, czyli możliwość zrelaksowania się psa, czyli wybieganie na komendę i później posłuszeństwo, czyli przywołanie psa z powrotem do siebie. Później jest tak zwana linia wśród zawodników, tak się to ładnie nazywa, czyli przewodnik idzie, zostawia psa w trzech pozycjach, siad, stój i waruj, i po każdym zatrzymaniu pies na polecenie przewodnika musi do niego przybiec. Dawanie głosu to jest takie bardzo energetyzujące ćwiczenie, które pobudza psa, a później jest, następuje zawarowanie, czyli wyciszenie psa i pies to musi wykonać, i dwie pozycje zostawania, czyli bez ruszenia się na zostawanie na siad i na waruj.
Szkolenie posłuszeństwa to nie jest coś wydumanego takiego, co sobie wymyśliliśmy po to, żeby się świetnie bawić tylko, tylko przede wszystkim po to, żeby pies funkcjonował na co dzień w społeczeństwie, w naszym domu, w różnych sytuacjach w sposób prawidłowy i poprawny. To znaczy, żebyśmy się nie martwili o to, że nam ucieknie, że kogoś zaatakuje, że zareaguje strachem na różne sytuacje i w związku z tym będzie narazi siebie i otoczenie na niebezpieczeństwo. Posłuszeństwo to jest coś, co pomaga kontrolować psa i kursy, które prowadzi Związek Kynologiczny z zakresu posłuszeństwa, służą temu, żeby człowiek czuł się bezpiecznie w obecności psa i żeby jednocześnie nie martwił się, że straci nad nim kontrolę, a w związku z tym stanie mu się krzywda, bądź on zrobi jakąś krzywdę komuś. I tak naprawdę, jeżeli szkolimy już na według jakiegoś regulaminu w kierunku posłuszeństwa, to czemu nie zrobić według tego konkurencji zawodów, gdzie porównamy, czy psy różnych ras, wielkości, wieku potrafią ten sam regulamin powtórzyć w ten sam identyczny sposób. Więc regulamin jest ogólny dla wszystkich, niezależnie od tego, czy piesek przyjedzie w wieku piętnastu miesięcy na te zawody, czy będzie miał dwanaście lat, bo tutaj jest takie, taka suczka, która jest najstarszym psem zawodów. I jakiej to jest rasy, czy to jest rasa pasująca stricte, owczarek niemiecki, owczarek belgijski, Malinois, czy jest to, tak jak tutaj zgłoszony terrier tybetański, który wbrew pozorom, mimo że nazwa jest terrier, to należy do grupy dziewiątej, czyli ras do towarzystwa, czyli tak zwanych poduszkowców. Jego obowiązuje ten sam regulamin i ma się wykazać tym samym tempem, tą samą precyzją i wykonaniem ćwiczeń i będzie oceniany tak samo surowo. A chodzi tutaj tak naprawdę o zabawę, o sport, o to, żeby jak już wyszkolimy tego psa i coś nas bawi, żeby po prostu spotkać się, porozmawiać o tym, wystartować, porównać swoje wyniki, a, a na końcu dostać być może jakieś nagrody, laury, a być może przemyślenia do kolejnych startów, czyli jakieś poprawki, zmiana sposobu pracy, to, co jest istotne w sporcie.
Abigail, polski owczarek nizinny, reprezentowała w mistrzostwach Rzeszów. Może nie osiągnęła najwyższej punktacji, ale za to z jaką gracją się prezentowała.
Piesek nazywa się Abigail z Eterowego Gniazda. Jest polskim owczarkiem nizinnym, suczką. No, chodziłem na szkolenie, w sumie pies ma prawie pięć lat i cztery lata chodzi na szkolenia do Polskiego Związku Kynologicznego w Rzeszowie, także i trenuje obedience, i agility, i, i posłuszeństwo. Z różnym skutkiem, ale trenuje, <laughs> coś tam robi.